W dzisiejszym wydaniu rozmowy z gościmy Halinę Jasińską. Jak wspomniałam wcześniej, jest to autorka piątkowej wystawy pod nazwą Haftowane bluzeczki, na której prezentowane były wyjątkowe i z pewnością niepowtarzalne bluzki dekorowane haftem richelieu własnoręcznie przez Panią Halinę. Ponadto nasz gość aktywnie działa w klubie seniora Nawojka, a także w Wojewódzkiej Radzie do Spraw Polityki Senioralnej przy Marszałku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, witam.
Może zacznijmy od wystawy. Haft richelieu należy do haftów ażurowych i polega na wycinaniu miejsc pomiędzy wyhaftowanymi wzorami. Proszę powiedzieć, czy to trudna sztuka zdobić bluzeczki takim sposobem?
Zdobyć może nie jest trudno, bo można kupić gotowe, ale zrobić i wykonać własnoręcznie to jest gorsza sprawa. W każdym bądź razie wymaga dużo precyzji, dokładności. Tam każda niteczka musi zgadzać się ze wzorem, który naniosłam, bo trzeba zaznaczyć, że te bluzeczki są ze specjalnego materiału, tak zwanej etaminki. No i oczywiście wtedy, gdy spotkałam taki materiał w sklepie, kupowałam, dobierałam odpowiednio nici, czyli molinę. Są to nici specjalnie przeznaczone do haftowania. I wtedy rozkładałam, patrzyłam, jaką bluzeczkę bym chciała, bo ja wszystkie robiłam dla siebie, nie z myślą, żeby sprzedać, nie z myślą, żeby... Chociaż miałam propozycję. Potem jak niosłam do krawcowej, żeby uszyć daną bluzeczkę, bo ja haftowałam na materiale, który nie ograniczał mi ruchów, bo jeszcze nie było zszycia materiału. Więc ja haftowałam, ale przed tym już miałam skrojoną bluzeczkę. Oczywiście, tak jak zaznaczyłam, dla siebie to robiłam. I nanosiłam na materiał wzór, który zdobyłam, bo wiadomo, że osoby trudniące się tym chcą jak najwięcej zdobyć tych wzorów, żeby potem korzystać z nich i dopasowywać do swojego gustu. Więc Nanieść trzeba na materiał i potem według tego ściśle, dokładnie i precyzyjnie zaściełać miejsce materiałem. Bo samo wycięcie, jeśli chodzi o haft richelieu, to robiło się tak jakby na mostku. Materiał był od spodu, a tu były nad materiałem te przęsła robione i dopiero po wykonaniu całej części, danej części, ja to prałam, żeby kalka się nie przebijała gdzieś tam. I oczywiście nie krochmaliłam, bo to musi być materiał przyjazny dla ciała. Prasowałam starannie, bo zmarszczenia powstawały, więc musiałam wygładzić doskonale, żeby zobaczyć potem efekt swojej pracy. A jak już wykończyłam, zaniosłam do krawcowej, żeby zszyła, żeby uszyła z tego bluzeczkę, no to wtedy oczy mi się śmiały, bo byłam tak zadowolona, że człowiek jak chce, to potrafi. To tylko trzeba chcieć po prostu. I ja myślę, że zdolności tutaj specjalnie nie potrzeba, tylko wytrwałości i do końca dążyć do celu, jaki sobie założyłam. Sam efekt to rzeczywiście był oszałamiający. Krawcowa, która szyła mi bluzeczki, chciała, właśnie nie chciała pieniędzy za uszycie bluzeczki, tylko żeby jej w zamian za uszycie zrobić jakiś hafcik dla wnuczka na poduszeczkę, czy również na bluzeczkę. I ja przystawałam na taki układ i to mi odpowiadało. Zrobiłam ich tyle, ile uważałam, że mnie się przydadzą. Chociaż rzadko nosiłam, bo panie teraz po obejrzeniu wystawy mówią, czemu pani tego nie ukazała wcześniej nam, że pani miała takie zdolności, czy ma takie zdolności. A ja mówię, bo w tej chwili to jest tak dużo rzeczy, które kupuje się i są po prostu, upierze się, nie trzeba dokładać staranności w prasowaniu i zakłada się bez większego wysiłku.
Także były one w zakamarku szafy i teraz jak nastał pan dyrektor, pan Arkadiusz Świerski, zaproponował, bo prowadzi z nami zajęcia chóru przy klubie seniora, zaproponował, a może byśmy zrobili jakąś wystawę, tylko dajcie panie propozycję jaką. Ja mówię, ja mam haftowane bluzeczki w szafie. O, bardzo dobrze, wykorzystamy to. I tak to się zaczęło, że bluzeczki powędrowały na wystawę i zachwyciły wiele osób. I mnie samą też, po prostu. Jestem zażenowana, że tyle osób i tak dużo słyszę pozytywnych uwag na mój temat, a ja w zasadzie jestem skromna, nie lubię się chwalić, nie lubię rozgłosu wokół mojej osoby, a mimo woli powstał, czy chciałam, czy nie chciałam. I z tego jestem szczęśliwa i zadowolona, bo wiadomo, że mam już swój wiek, mam swoje lata, że już tych zainteresowań tak wiele nie ma, ale potem, po wyhaftowaniu 21 bluzeczek i jednej spódnicy, uważałam, że już mi to wystarczy. Zaczęłam robić na drutach i teraz jak będzie wystawa wyrobów dzianych na drutach, również przyniosę sweterki, które ja wykonałam własnoręcznie i z których jestem również zadowolona.
A wróćmy jeszcze do haftu. Długo uczyła się Pani to robić?
Proszę Pani, ja nie uczyłam się długo. Wystarczy, że się człowiek chce nauczyć i patrzy na kilka ruchów, jak ktoś wykonuje i potem próbuje to zrobić samodzielnie. Pewnie, że pierwsze prace zawsze są może takie nierówne, nieprecyzyjne, nieudolne, ale z biegiem czasu nabiera się wprawy i to wychodzi samo.
A jest Pani samoukiem, czy ktoś Pani pomagał?
Tak, jestem samoukiem i myślę, że do takich robótek mam po prostu smykałkę i lubię, bo to daje efekty takie wymierne, widzialne, zauważalne. A jak człowiek sam ze swojej pracy jest zadowolony, to go cieszy wszystko, bo ja lubię pozytywne nastawienie do życia i bardzo się z tego cieszę, jak mam spotkania z pozytywnymi ludźmi. I tu właśnie Państwo jesteście taką reklamą mojej pracy i z tego się cieszę, że chociaż w tym wieku jestem dostrzeżona i jestem zauważona i pokazane są moje prace. Bardzo dziękuję za tą wystawę i za zainteresowanie się moimi pracami.
Proszę mi powiedzieć, jak zaczęła się Pani przygoda z haftem richelieu?
Jeśli chodzi o moją przygodę, to ja bym musiała zacząć od źródła, bo na to trzeba mieć dużo czasu. Ja tego czasu jako w pracy, jak byłam czynną nauczycielką, to nie miałam wiele, bo praca i dom i wychowanie dwójki synów to zabierało swój czas. Także dopiero jak dzieci, jak ptaszki uciekają z gniazda, dzieci założyły swoje rodziny, zostałam wdową. Wtedy tego czasu było nadmiar. No i tak jak zaznaczyłam, nie lubię chodzić na ploteczki do sąsiadek. Wolę pozytywniej ten czas wykorzystywać. I to haftowanie tak mnie pochłonęło, że zrobiłam swoją pracę w kuchni, przypuśćmy, i szybko siadałam, bo ciekawa byłam, co dalej, jak dalej wyjdzie, jak kolory będą zgrywały się. Także ten czas, który miałam wolny, poświęciłam na haftowanie bluzeczek. Ale jak już miałam wolny czas, nie pracowałam zawodowo, bo przeszłam na emeryturę po 35 latach pracy. Uważam, że kontakt z ludźmi jest potrzebny. Obecnie było mi samej źle w domu, więc zapisałam się do klubu seniora. Oczywiście za namową pań i wciąż przebywam między ludźmi i to mi daje zadowolenie, bo nie ma tej samotności. I wtedy się zapomina o chorobach, które przecież każdy z nas jakieś tam bolączki swoje ma. Wtedy nie patrzy się, że coś tam boli, idzie się do klubu, bo raz cotygodniowo mamy spotkanie z członkami klubu i raz próbę chóru. Także jestem między ludźmi i to mi daje satysfakcję i zadowolenie.
Jest Pani nie tylko wieloletnim członkiem klubu seniora Nawojka, ale obecnie działa Pani także w Wojewódzkiej Radzie do Spraw Polityki Senioralnej przy Marszałku Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Tak.
Czy może Pani krótko opowiedzieć, czym się Pani tam zajmuje?
Rzadko bywają to spotkania, ale bywają z marszałkiem Całbeckim. Ostatnio byliśmy na Wigilii, którą zorganizował Urząd Marszałkowski w Dworze Artusa. Przepiękny wystrój i przepiękna uroczystość, spotkanie integracyjne, bo to z całego województwa bydgoskiego.
I z naszego. Również spotkałam tam pana burmistrza. Także my jesteśmy takim organem opiniodawczym, opiniotwórczym i doradzamy. Doradzamy w sprawach senioralnych, żeby seniorzy, którzy są marginalizowani czasami przez władzę, żeby o nich nie zapominać, bo to są ludzie, którzy mają za sobą pracę zawodową i to są ludzie, którzy wymagają jakiejś troski, jakichś spotkań. I tak jak u nas w Lipnie jest Uniwersytet Trzeciego Wieku, jest Związek Emerytów Rencistów, jest Klub Seniora. My zapraszamy do Klubu Seniora wszystkich tych, którym się przykrzy w domu, którzy nie mają co z czasem zrobić, żeby przychodzili do Klubu Seniora, żeby tutaj, kiedy ktoś ma na przykład imieniny, bardzo mile wspominamy i wesoło ten czas upływa, bo śpiewamy piosenki, cieszymy się, opowiadamy sobie. Także zapraszam do Klubu Seniora nowych członków, jeśli komuś na przykład się czas nudzi w domu, bardzo chętnie u nas widzimy. Także również przy burmistrzu, przy urzędzie gminy pan burmistrz również taką radę senioralną zakłada. Już jedno spotkanie mieliśmy, ale jeszcze się rada nie ukonstytuowała, bo było za mało członków, a najmniej w takiej radzie musi być 9 członków, a w Radzie Senioralnej przy marszałku 19 osób, więc czuję się zaszczycona, że z 35 osób zostałam ja również w tej radzie jako 19-osobowa Rada Senioralna przy Urzędzie Marszałkowskim. Z przyjemnością jadę tam. Pan burmistrz udostępnia mi samochód i oczywiście jadę czasami, bo tak jak na Wigilię mogłam zabrać ze sobą 4 osoby. Panie bardzo zadowolone i mówią więcej takich spotkań, proszę pani. Także jestem szczęśliwa, że potrafię komuś dać trochę szczęścia i sama jestem zadowolona i ludzie, z którymi pracuję, są zadowoleni. Bardzo cieszy nas zgoda, bo jak mówi przysłowie, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. I to jest naprawdę, naprawdę prawda. <laughs> Także W tym wieku człowiek nieraz myśli, no szkoda, że dopiero teraz jestem dostrzeżona, szkoda, że nie wcześniej, żeby tych lat trochę ująć, to byłabym jeszcze szczęśliwsza. No ale trudno, każdy wiek ma swoje prawa i starością nie trzeba się martwić, po prostu brać życie takie, jakie ono jest i cieszyć się tym życiem. Nie zanudzać kogoś, że mnie tam boli, mnie tam strzyka, bo wtedy człowiek staje się taki zgnuśniały, taki jakby źle wpływa na tą drugą osobę, a przecież my musimy mieć pogodę ducha i cieszyć się życiem, i cieszyć się wnukami, prawnukami, bo też już są. Także
Wiem, że Pani radością życia, może miłością wielką są kwiaty, w szczególności orchidee.
tak. Kwiaty, w ogóle przyroda bardzo mnie imponuje i zachwyca. Kwiaty hoduję i po prostu one się nie mieszczą na parapetach, takich dużo mam. I każdą roślinkę podglądam, która wypuszcza, która pączek wypuszcza, która listek wypuszcza. Czasami rozmawiam z nimi i gniewam się na te, które mi po prostu przez zimę jakby, bo ja mam okna zachodnie, mają mało światła i niektóre umierają, zamierają. No, z przykrością wystawiam wtedy na balkon, bo no po cóż taka roślinka, która nie kwitnie, której więdną kwiatki, listki. Także bardzo lubię. Hoduję również takie, które potem wykorzystuję na balkonie, żeby mieć balkon ukwiecony. Także słyszałam już zdania, że mój balkon od strony zachodu jest najbardziej ukwiecony, bo różne są te pelargonie i zwisające, i takie wielokwiatowe. No i w domu oczywiście pełno zieleni, gdzie by nie spojrzał. Nieraz syn mówi, mama, za dużo masz tego. Sąsiadka przez czas, kiedy wyjechałam na tydzień czasu, Halinko, za wiele kwiatów masz. Ja mówię, no może dla ciebie tak, ale dla mnie nigdy jest ich nie za wiele, bo każdy cieszy kwiatek i tak jak mówię, podglądam i rozmawiam z nimi i orchidee jak zakwitną, to no nie wiem jak wyrazić, ale to jest tak jak w botanicznym ogrodzie, tak w moim domu jest.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, czego mogłabym Pani życzyć?
Zdrowia, proszę pani, żebym jak najdłużej była na chodzie, żebym nie musiała w domu tych ostatnich lat życia spędzać tylko między ludźmi, bo to człowieka zbuduje, że człowiek jeszcze jest komuś potrzebny. Obiecałam swoim klubowiczom, że dopóki będę mogła, będę ten klub prowadziła i bo już próbowałam nieraz zrzec się tej funkcji, ale no niestety dla pani są wszędzie drzwi otworem, bo pani ma tylu znajomych. Faktycznie, ponieważ byłam nauczycielką w Lipnie, ponad 20 lat w samym Lipnie, a w ogóle 35 lat pracowałam. Dużo uczniów mam, którzy przychodząc kłaniają się, uśmiechają. Ja nieraz zamyślona idę, ale jak ktoś tak szczególnie zwraca uwagę i się uśmiecha, to się obejrzę. Poznaje mnie pani. Ja mówię, i czasami poznaję, ale nie zawsze, bo przecież jak uczyłam w nauczaniu początkowym wiele lat spędziłam. Oprócz tego miałam filologię rosyjską skończoną, więc również uczyłam języka rosyjskiego w szkole, ale najczęściej wspominam tych brzdąców małych, które mogłam przytulać, a one się lepiły do mnie jak do mamy, bo często tak słyszałam, nawet od rodziców słyszałam, mój Jarek to powiedział, że jakby pani wyjechała z Lipna do innej miejscowości, to on by też tam pojechał się uczyć. Także miałam satysfakcję i w nauczaniu jako pedagog, i w życiu teraz, kiedy jestem potrzebna ludziom, nie chcą zmiany w przewodniczącej, tylko chcą, żebym dalej z nimi pracowała. I to człowieka podnosi na duchu i ma zadowolenie z życia.
Dlatego życzę Pani dużo zdrowia, dużo satysfakcji, powodzenia i tej pozytywnej energii, którą Pani zaraża.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, ślicznie dziękuję za wywiad i życzę wszystkim Państwu szczęścia i w życiu, i na drodze życia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.